Wygląda na to, że rozrywka, rozgrywka się już rozpoczęła. Na razie e, wszyscy się zastanawiają, co mają kupić.
No w końcu, w końcu. No, jak się zapatrujesz? Czy... Może inaczej, załóżmy się. Kto wygra ten mecz? Możesz postawić sto złotych, kto wygra ten mecz. Słucham.
No, ciężko mi tu stawiać pieniądze, ale prawdopodobnie dałbym taki sam zakład, tak jak ty, na fioletowych.
No bez przesady.
Aczkolwiek niewykluczone, że niebiescy... Trzeba pamiętać, że to będą maksymalnie trzy mecze, bo best of three, więc niebiescy po porażce, którą być może odniosą, nie mówię, że, że to zrobią, może jakąś lekcję wyniosą i zmienią całkowicie kompozycję do następnego meczu i może wtedy im się uda.
No może, no właśnie, może przejrzą właśnie przeciwników, zobaczą, jak grają i wyciągną jakieś specjalne, ukryte taktyki. No nie wiem, zobaczymy. Tutaj co tu się dzieje, tak czy inaczej? No drużyna niebieska wchodzi już w dżunglę, próbują jakoś osłonić swoją strefę.
Tak, osłaniają przejścia do swojego terenu. I na środku mapy przez las, jak i na górze. Jeszcze widziałem na mapie były pingi od niebieskich yy, od strony pająka, chyba że ktoś to zabezpieczył, albo się, nie wiem. Natomiast fioletowi yy, chyba bez żadnego taktycznego podejścia rozpoczynają rozgrywkę. Bezpiecznie dosyć.
No bardzo bezpiecznie. Żadnej inwazji w przeciwną dżunglę nie ma, nie widzimy żadnych jakichś agresywnych e, zagrań. No stawiają, że gra, ma się, gra się sama potoczy, no. Skille wygrają, a nie jakieś dziwne taktyki lub też jakieś próby inwazji. Widzimy tutaj ciekawą rzecz. Nautilus robi kampa Wolfów, natomiast Riven chyba zrobiła wraty. Nautilus wraca tam na gór, górną linię. Jak się zapatrujesz na te nowe wieże, które zostały tutaj dodane? Czy one pomagają, czy też może są zbędne?
Na razie ciężko powiedzieć, ale zdecydowanie opóźniają yy, rozgrywkę. Że to, dla bez... że to jest bezpieczniejsze dla gracza, który gra na dole i że nie jest zmuszony cofać aż tak bardzo daleko, że nie ma szans nawet nic zarobić, ani żadnego doświadczenia zdobyć. Jest to bezpieczniejsza rozgrywka dla tych, co są na linii.
No, w końcu nie można wywrzeć takiej presji przeciwnej. Widzimy tutaj, że drużyna czerwonych już zmierza do a, punktu kontrolnego i chyba będą go kontestować. Może tylko taki spacerek, może właśnie takie polowanie na Mundoska w lesie, no ale Mundo się wrócił.
Tak, który akurat był w sklepie.
Nikogo nie znaleźli. Tak, że tak powiem.
Mogłeś zauważyć, że użyli e, nowy przedmiot, e, takie oczko, Hextech Sweeper, e, sprawdzając e, wszystkie krzaki, czy przypadkiem ktoś tam nie stoi.
Aha.
Byli bardzo bezpieczni w ten sposób.
I widać, że chcą już wymusić, e, co niebiescy mają w swoim e, zestawie tego leśnym.
Wszyscy jednak grupują się, próbują odeprzeć tą presję tworzoną przez czerwonych. Padają tutaj pierwszy Ignite na Riven, niestety Riven się flashuje. Morgana bardzo low, czy dobiją? No, flesze od Mundo i właśnie Morgana disengage.
Niebiescy chyba muszą się cofać.
Jeszcze tutaj flash od Lulu, ale nie dobija ani Mundosa, ani Morgany. I zwycięsko wychodzi drużyna czerwona. Zdecydowanie Smoking zajęło punkt kontrolny.
Tak, zabili jeszcze e, wilki i duchy, wymuszając przy tym e, kilka czarów od przy swoich przeciwników, głównie e, błysk i e, co tam jeszcze mają, na przykład podpalenie, właśnie jak mówiłeś, od e, Morgany.
Wymusiło. Lulu niestety została.
I mamy pierwszą krew.
O, bardzo niefortunnie, nie. Zamiast wrócić się do bazy, to jednak jeszcze próbowała być greedy, wręcz chciwa. Próbowała zgarnąć te dodatkowe miniony, jednak się to nie opłaciło całkowicie dla drużyny czerwonej. Tak.
Można powiedzieć, że zlekceważyła swojego przeciwnika.
Zdecydowanie tak. Jak myślisz, ten buff, który pozwala doda- odzyskiwać dodatkowe życie, jeżeli miniony oczywiście zabijemy przy kontroli dwóch ołtarzy, będzie to jakiś miało kluczowy element w tej rozgrywce? Też jest to taki dodatek. Bo w końcu
Jak dobrze pamiętam, to procentowo daje e, życie i manę, więc w późniejszej rozgrywce może być to przydatne, jeżeli mieliśmy jakąś bitwę w lesie na przykład, a potem na przykład wychodzimy z niej zwycięsko, ale mamy mało życia i mało many, to zabijamy miniony, dzięki czemu no, trochę odzyskujemy tego i mamy e, powiedzmy gotowy arsenał, żeby się bronić, jakby przeciwnik wrócił, a jednocześnie e, atakować przeciwną wieżę.
tutaj ci poprawię, many chyba jednak nie dodali, bo na P B raczej była mana, ale teraz chyba tylko życie jest. Ale znowu, patrz jaki ładny gank.
No, możliwe.
Świetny skok z krzaku, natomiast no, nie ma towarzyszy, nie ma jak mu pomóc właśnie Rengarowi. Palony flash pod wieżą, ale przyciąga, nadchodzą wręcz towarzysze, ale nie udało się nic złapać.
Tak, bez żadnych skutków. E, Riven nie e, wykorzystuje ten fakt i zarabia sobie trochę na górze. Pod nieobecność swoich przeciwników, którzy właśnie odbili swój altar.
Ale spójrz nawet na last hitowanie, jak to wygląda. Całkowicie puf, Riven miażdży system, wręcz sześćdziesiąt C S-ów w tak krótkim czasie, a Rengar tylko trzydzieści. No Morgana jeszcze tam nadrabia też trzydzieści. Mundo w dżungli wiadomo, to jest dżungla, tutaj jest inny <laughs> system. Ale tutaj ładny,
Skoro mówisz o Mundo, to właśnie poszedł za światy, dołączył do duchów z Wyspy Cienia.
całkowicie był zaskoczony. Nie spodziewał się, że właśnie w dżungli ktoś się skrywa.
Właśnie o tym wcześniej mówiłem, że pomału zacznie się bać, że ktoś tam jest, będzie go znacznie spowalniać. I padła pierwsza wieża niebieskich na dole.
Widać, że...
Mimo potyczek, yy, mimo pomyłek niebieskich, tam potyczek też... Yy, Ojej, fioletowi miałem na myśli. Yy, I tak fioletowi mają yy, przewagę, jak widać.
Tak, tak.
Już, już swoją przewagę zrobili. Yy, Riven ma już sześćdziesiąt dwa zabitych minionów. I wcale chyba nie zwalnia. Ich przewaga jest coraz znacznie zauważalna. Zobacz złoto. Mają ponad tysiąc dwieście, nawet już w tym momencie tysiąc trzysta złota przewagi i jedną wieżę.
No strasznie, strasznie to jest. Twisted Treeline ma do siebie to, że właśnie wszystkie te małe potyczki tak snowballują. Ciężko czasami odrobić te straty. To właśnie chyba zostały wprowadzone te dodatkowe wieże. Tak samo Willamaf trochę został zwiększony, aby no kończyć finałowo tę grę, ale czarne chmury się zbierają dla drużyny niebieskiej według mnie.
O, ciężko.
Że widzisz, Riven bezpo, bezproblemowo wchodzi do dżungli. Żadnej tam presji nie ma. Czego mają się bać?
Bardziej fabularnie można byłoby powiedzieć, że czarna mgła. Odnośnie Wilemawa masz rację, bo czasami faktycznie bardzo ciężko było wykończyć przeciwnika. Była taka trochę browar Częstochowy, jeżeli można tak to przytoczyć. Mamy kolejną pytyczkę w dwóch różnych miejscach. Mm. Nautilus wychodzi cało z potyczki. Yy, uratowany przez Lulu poniekąd. I Mundo też. Mundo to tam niewielki problem mu uciec w całości.
No, potyczka bardziej dla niebie... znaczy czerwonych zdecydowanie. Jeszcze
Smokin Trees chyba chce się posunąć na ryzykowny krok.
ma ultimate'a poszło.
Riven zaczyna, ale sojusznicy... No sojusznicy chyba nie chcieli jednak pomóc. Bardzo teraz ryzykują.
Myślę, że Morgana ucieknie bez problemu.
Lulu prawie zginęła od uderzeń wieży. A Morgana ucieknie, ale Mundo też przypłacił za to życie. No i sama Lulu od samych wież wzięła ponad połowę życia.
Bardzo śmiało się poczynają czerwoni, zdecydowanie. Dive'y za drugą wieżę. To takie zostawanie wręcz, dobijanie tak po chamsku. Może się to zemścić na nich, jednak no, no ja nie widzę nadal tego. No Morgana co? Rzuci tego bindinga, może kogoś złapie. Ale Mundo, no taka postać bardziej do poke'a, tankowania, no nie sprawia na razie jakiejś takiej dużej roli w, w ogóle teamfightach. Pra- bardziej jest to taki worek treningowy, który czerwoni wykorzystują, trenują na nim, obijają go pięściami, ale nic się nie dzieje. No i widzisz, czerwoni nadal w tej dżungli chodzą, próbują złapać kogoś. Rengar chyba padnie jednak. O, zdecydowanie dostał tym <laughs> mieczem po ryju.
Flash do Morgany, Morgana zestunowana, Lulu nadciąga razem z Nautilusem. Ale myślę, że Riven sama to dokończy. No jeszcze Mundo się na, natacza na miecz i też zostaje zadźgany na śmierć.
Zauważ, że Riven już w tym momencie ma i Tiamata, co pozwala efektywnie zabijać wszystkie stwory dookoła i łatwo zarabiać, jak i Brutalizera, który no, dzięki któremu y, częściej może używać swojej umiejętności, ale też i redukuje y, pancerz przeciwnika. Podczas gdy przeciwnik prawie tego pancerza nie ma, bo to jest jeszcze wczesna gra. No, to prawie nic mi nie zostaje z tego. O, zobacz, jak, jak ścięło tego Rengara.
Ulti trafia ładnie. Rengar ma problem, nie może uciec. Kitka zaraz zniknie.
W sumie mógłby spróbować się przesmyknąć bokiem, ale się bał i w końcu skoczył na Riven, co oznaczało samobójstwo moim zdaniem. Wygląda na to, że kolejna wieża upada.
Morgana próbowała się tak z boku jeszcze może tą Riven złapać, ale no... Riven no, ma te umiejętności, jest mobilną postacią, która po prostu może zdodżować te wszystkie, uniknąć tych umiejętności, także cenie bindinga czasem no, jest ciężkim wyzwaniem.
Mnie ciekawi fakt, czy no w sumie to jeszcze nie jest fakt, czy drużyna niebieska zablokuje Riven z następnej rozgrywki? Bo póki co ona jest tym elementem takim dominującym całą rozgrywkę. Pozostali członkowie drużyny czerwonej albo fioletowej, zależy jakby na to patrzeć, yy, ma swoją przewagę głównie dlatego, że asystowali Riven przy tym, co ona robi.
Czy cała kompozycja drużyny czerwonej, to jest Smokin Trees Playing Trees, to jest skupiona wokół Riven. No, Nautilus rzuci ulta, aby właśnie Riven dobiegła i właśnie zabiła tą osobę. Lulu jest też właśnie rzucić tarczę, wspomóc Riven, ewentualnie rzucić ultimate'a na Riven, aby podrzuciła wokół wszystkich, znaczy swoje potencjalne ofiary. Widzimy znowu.
Albo uratować cel oraz spowolnić, znaczy uratować sojusznika i spowolnić cel też.
No.
Lub go całkowicie wyłączyć poprzez transformację w wiewiórkę na chwilę. Znaczy przy tej skórce to akurat będzie czarny kotek. Ze wstążką chyba. Coś mi mówi, że ta rozgrywka się szybko skończy. Mundo zostaje w tym momencie zmiażdżony, ponieważ Lulu ma Morello Icon, który zredukuje leczenie. Mundo użył swojego ultimate'a, gdy już miał około czterdzieści do trzydziestu procent życia.
No, całkowicie, całkowicie zmarnowane.
No i jeszcze zawsze zostaje Ignite.
Akurat Ignite jest na, na cooldownie, ale...
No na ogół jest w zestawie, a w tym momencie był na cooldownie, co i tak by nie zmieniło tego, jak się to potoczyło, bo Morelikon już zaczął działać na tym etapie. Akurat czterdzieści procent, wszystko by się zgadzało.
Spójrz, co robią czerwoni. Czy...
Podczas... No właśnie, chciałem o tym powiedzieć.
Zacznij.
Podczas gdy sojusznicy Riven, czyli Nautilus i Lulu, no obijali tą wieżę na górze, to Riven postanowiła zrobić, powiedzmy tak, inne obiektywy dla drużyny niebieskiej. Można by tak to ująć. Wszystkie potwory w lesie zostały zabite, przez co Mundo i spółka no, nie mają za bardzo co tam robić w momencie.
No, las jest całkowicie zniszczony.
Dlatego postanowili zrobić kontrofensywę.
Próba złapania Nautilusa.
Niestety nie udało się zabić. Czy Riven upadnie? Czy potężna Riven upadnie?
No, raczej nie.
Hmm. Nie tym razem. Ale było blisko, zobacz. Nautilus prawie, prawie podzielił los przeciwników.
Nie wiem, niebiescy zdecydowanie.
To mógł być wielki krok.
Niebiescy mają czym odrobić.
To mógł być dla nich wielki krok.
No. Mógłby być.
No właśnie. Odrobiliby, ponieważ y, oni mają większy poziom i też są warci jakieś pieniądze, więc no, odbiliby się trochę od dna.
Ja myślę, że tutaj nie doczekamy tych właśnie długotrwałych jakichś potyczek w sensie obronnych Częstochowy, jakbym to ujął. Ponieważ Willemaw myślę, że tutaj będzie... Gdyby tak bronili się naprawdę ci niebiescy, powiedzieli: chłopacy, musimy się skupić, bronimy tutaj no za wszelką cenę, przedłużamy tą grę, aby zdobyć te dla nas itemy, które pozwolą nam to wygrać. No myślę, że Willemaw tutaj będzie całkowitą odpowiedzią dla drużyny czerwonej. Znowu ktoś tam odwiedza <laughs> krzaki i znowu Riven tam czeka. Za każdym razem jest to Rengar albo Mundo. Morgana, tak jakbym miał wrażenie, no jest gdzie indziej, nie? Kompozycja T V G i reszty no też nie zasługuje na no, jakieś tam oklaski.
No jest trochę niespójna.
Bardzo niespójna, bym powiedział.
I warto zauważyć, że y, oni sami jako drużyna trochę grają niespójnie.
No.
Tak jak zaznaczyłeś, Rengar lub Mundo zwyczajnie y, pojawiają się w jakichś miejscach, gdzie nie powinno ich być. Natomiast Morgana gra zdecydowanie bezpieczniej, dlatego jako ostatnia została zabita po raz pierwszy, to stosunkowo niedawno.
A przeważnie te wszystkie potyczki kończą się tak, że Mundo jest złapany, Riven, Riven zabija kogoś. Na końcu jest Morgana. Chyba tutaj poszedł Surrender Vote. Wow.
No, drużyna niebieska stwierdziła, że kontynuacja nie ma sensu większego. No cóż, miejmy nadzieję, że